Wiele polskich firm rodzinnych to spółki komandytowe, a Sejm przyjął ustawę wprowadzającą ich podwójne opodatkowanie. Co jeszcze można zmienić? O tym będę rozmawiał z panią Anną Turską-Tomczykowską z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani mecenas, na jakim etapie jesteśmy procesu legislacyjnego?
No, sytuacja wygląda w ten sposób, że dwudziestego ósmego października odbyło się posiedzenie Sejmu, na którym uchwalono projekt ustawy wprowadzający opodatkowanie spółek komandytowych. Następnego dnia, czyli dwudziestego dziewiątego października, projekt ten został przekazany do Senatu. Warto zwrócić uwagę na taki ciekawy fakt jak kalendarz przede wszystkim, dlatego że jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Senat ma trzydzieści dni na zajęcie stanowiska w stosunku do tej ustawy, jeżeli chciałby marszałek Senatu i cała Izba wykorzystać ten maksymalny termin, to wówczas jesteśmy w okolicach dwudziestego siódmego listopada, czyli to jest przedostatni dzień roboczy. W związku z tym następ-, ostatniego dnia listopada, czyli trzydziestego listopada, powinien się zebrać Sejm, jeżeli uchwalić ustawę, przekazać do podpisu prezydenta, jeżeli to miało być wszystko lege artis. Natomiast no tutaj warto zwrócić uwagę, że nie ma zaplanowanego posiedzenia Sejmu na ten dzień. Kolejne zaplanowane posiedzenie jest w okolicach, jak dobrze pamiętam, dziewiątego i dziesiątego grudnia. Jeżeli wówczas dopiero ten projekt będzie procedowany, no to mówimy tutaj potencjalnie o możliwości złamania konstytucyjnej zasady pewności do, do prawa. Jest już utartą zasadą w orzecznictwie Trybunału Konstytucyjnego od połowy bodajże lat dziewięćdziesiątych, że jakiekolwiek zmiany podatkowe, jeżeli mają być wprowadzane na niekorzyść podatników, a ewidentnie ta zmiana jest zmianą na niekorzyść podatników, muszą zostać uchwalone w Dzienniku Ustaw co najmniej trzydzieści dni przed rozpoczęciem nowego roku podatkowego, a więc w obecnym roku byłby to dzień trzydziestego listopada. Oczywiście nie da się wykluczyć również tego, że Senat będzie szybciej procedował nad tym projektem ustawy. Wiemy również, że jest zaplanowane posiedzenie Sejmu bodajże w okolicach siedemnastego osiemnastego listopada. Jeżeli do tego czasu Senat przekazałby projekt, projekt ustawy po ewentualnych wprowadzonych przez siebie zmianach, wówczas wszystko mogłoby odbyć się lege artis zgodnie z kalendarzem. Natomiast biorąc pod uwagę ilość, ilość uwag zgłaszanych przez liczne organizacje, nie tylko przez poszczególnych przedsiębiorców, ale przez całe organizacje zrzeszające prywatnych przedsiębiorców, no wydaje się, że Senat jednak powinien pochylić się nieco dłużej nad, nad tą ustawą i bynajmniej rozważyć proponowane zmiany.
Dlaczego zapisy tej ustawy właśnie są tak dalece kwestionowane przez pracodawców, jak i przez same organizacje pracodawców, jak i przez same firmy rodzinne? Jaka, jakie zmiany są najistotniejsze, gdyby pani przypomniała?
W mojej ocenie są tutaj dwa główne powody. Pierwszy jest taki, że mamy rok pandemii, rok, w którym wszyscy przedsiębiorcy absolutnie odczuwają na swoim biznesie jakby negatywne skutki, negatywne skutki pandemii, a tymczasem zamiast im pomóc, postuluje się wprowadzenie dodatkowych niekorzystnych zmian, które nie powodują tylko opodatkowania spółek komandytowych, bo to jest jakaś część tej ustawy i warto, żebyśmy o tym pamiętali, ale wprowadzają szereg nowych regulacji, do których trzeba się przygotować, szereg nowych obowiązków administracyjnych i wydaje się, że to absolutnie nie jest ten moment. Organizacje zrzeszające firmy rodzinne postulują odłożenie prac nad tą ustawą o co najmniej rok. Drugi powód, już skoncentrowany wyłącznie na spółkach komandytowych, jest taki, że absolutnie ta ustawa nie odpowiada na założenie Ministerstwa Finansów. Ministerstwo Finansów, wprowadzając tą ustawę, twierdziło, że robi to w celu walki z tak zwaną agresywną optymalizacją podatkową, w celu walki z, z wyprowadzaniem pieniędzy z Polski. Tymczasem oka- okazuje się to wierutną bzdurą, ponieważ jest już szereg badań, między innymi Polskiego Instytutu Ekonomicznego, który wskazuje, że nie, nie pamiętam w tej chwili, ale na pewno poniżej dziesięciu procent spółek komandytowych to są spółki z udziałem zagranicznym. Mało tego, te wprowadzane zmiany spowodują to, że w przypadku ym, wspólników zagranicznych niewiele się zmieni. Oni i tak będą płacili podatek raz w Polsce, dokładnie tak jak ma to miejsce dotychczas, natomiast to, w kogo uderzy ym, ta zmiana, to jest właśnie polski rodzinny biznes, który doszedł już do takiej, do takiej decyzji, aby stosować formę prawną, która z jednej strony jakby pozwala na to jednokrotne opodatkowanie, ale z drugiej strony pozwala na odcięcie ryzyk związanych z prowadzoną działalnością gospodarczą.
O zmianach podatkowych dotyczących zwłaszcza firm rodzinnych rozmawiałem z panią Anną Turską-Tomczykowską z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie, wzajemnie.